Cześć moi drodzy zdrapkowicze, zapraszam Was do oglądania kolejnej zdrapkowej potyczki. I na dzisiaj zdraping na bogato za sto złotych, miks różności za dwa złote, dużo za pięć, za dyszkę, szybki milion za dwadzieścia jako taki standard na kanale. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, trzymajcie kciuki, oby jak najlepiej. Chciałbym tylko serdecznie pozdrowić moich widzów i zapraszam Was do oglądania. Wojtunio Wojtala Wariacik, D J Wentyl, Skie, Karolina Wolak, Ewa Malczyk, Iza Korzym, Angelika Bogacz, Paulinka Brawo oraz Jakub Falkowski. A więc zaczynamy. No to na pierwszy strzał szybkie dziesięć, jako jedyna tutaj zdrapka za złotówkę, tak dla równości. I co mamy? dwadzieścia dwa, dwadzieścia. O, ciepło. Ale tutaj już niestety nic się nie udało, więc zdrapka jest przegrana. No to kolejna sztuka, rok wakacji. dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć. I mamy tak dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dwanaście, osiemnaście i trzydzieści, czyli kolejny pustak. To może teraz deszcz pieniędzy. trzydzieści, trzydzieści, sto, cztery, pięć i dziesięć. No to może parasolka, mamy biedronkę, świnkę, ptaszka i prezent. Trzecia zdrapka pusta. No to teraz kopalnia diamentów. Szukamy upragnionego diamentu. Mamy naszyjnik, dzwonek, cukierek, kufer, perła, koniczyna, złoto i oskard. Więc niestety pięćset od ręki. Szukamy banknotów. Mamy koronę, bankomat, furgon, diament, koniczynę, kasę, safe, sagan i monety. No na razie jeszcze nic nie udało mi się wygrać, więc może dziesięć razy kasa tutaj coś pomoże. dwadzieścia trzy, trzynaście, dwadzieścia i szesnaście. I nasze liczby dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, dwanaście, siedemnaście i trzydzieści. Więc niestety kolejny pustak zaliczony.
No to teraz może Lucky siedem siedem, bonus słońce, czyli Biedronki się jeszcze nie doczekałem. I wygrywające liczby trzydzieści dwa, osiem, cztery i trzydzieści cztery. I mamy dwadzieścia sześć, sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, dalej jest trzynaście, trzydzieści trzy, jeden, dwa i dwadzieścia dziewięć. No słuchajcie, znowu pusto. Czy aby na pewno? No niestety tak. Dobra. No to może kocham zdrapki. Pokażą pazur. Mamy dwanaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć i siedemnaście. Jest dwadzieścia trzy, szesnaście, cztery, dziewięć, jedenaście, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzynaście, dwa, dwadzieścia dziewięć. O, proszę bardzo, mamy pierwszą wygraną na odcinku. Jest to symboliczne pięć złotych. Co dalej? Tutaj niestety żadna z liczb się nie powtarza. osiem i czternaście. No, czyli wygrana pierwsza to pięć złotych. No ale zawsze coś. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Mamy osiem, siedem, czternaście i cztery. No i fajnie. Co tam będzie? dwa, trzy, trzydzieści pięć, jedenaście jest safe, a pod safe'em mamy dychę. No to zaczynamy coś wygrywać. Byle passa trwała. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Dalej sześć, dwadzieścia cztery, jeden, dwanaście i dziewięć, czyli tylko wygrana pod sejfem, która daje dziesięć złotych. Dobra, to teraz coś może zadychę. Premia siedem siedem siedem. Szukamy naszej upragnionej siódemki, która da najlepiej główną wygraną, ale w pierwszej grze jej nie ma. Druga gra również pusto. W trzeciej grze też nie ma nic. Gra czwarta również. To może piąta gra? No niestety nie. Mamy jeszcze pięć szans na znalezienie siódemki. Są dwie biedronki i karo. Karo, worek, trefl. Tutaj jest korona, worek, trefl. Tutaj jeszcze inne symbole i ostatnia szansa na siódemkę. No niestety nie. Tym razem premia już nie dopisała. No to co, jeden z kalendarzy bierzemy. Szukamy gwiazdki. Ostatnio trafiła mi się stuwa, jak dobrze pamiętacie, więc nie mam nic przeciwko, żeby takich stówek było jak najwięcej. Póki co mamy renifera kulę, kartkę, dzwonek, rękawice, czapka, trąbka, skarpeta.
Bałwanek. Nie mogłaby się taka gwiazdka za dwieście tysięcy trafić. Byłoby już spokój z kalendarzami. Kożuch, szyszki, bęben, skrzat, sople, lizak oraz piernik. No to niestety tej gwiazdki nie było. Bonus dziadek, czyli bez wygranej. No to może trzy razy taka sama kwota. dwadzieścia, dwadzieścia, dziesięć, dziesięć, dziesięć i tysiąc złotych. No to niestety. E, kalendarz nic nie przyniósł. No to może jeszcze coś za, o, za dwa złote. Mamy cztery, dwa, pięć, trzydzieści pięć i sto. Prezent, tofi, biedronka i róża. No na razie słabo to wygląda. No to może kopalnia diamentów coś sypnie. Worek, plik, monety, kufer, podkowa, róża, perła i kolczyki, czyli pustak. Neonowe siedem tym razem. Za piątaka. Szukamy siódemki czarnej, yy, albo czerwonej, albo diamentu, który nam potroi wygraną. Póki co niestety nic z tych symboli nie mamy. cztery, trzy, dwa, osiem, osiem i ostatnia szansa jest trójka, czyli niestety również zdrapka nic nie przynosi. Lucky siedem siedem siedem. Zaczynamy od bonusu, jest cytryna, a szukaliśmy podkowy, więc niestety wygrywające liczby czternaście, siedemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia siedem. dwadzieścia osiem zaczyna się bardzo fajnie, bo mamy obok trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa. Dalej piętnaście, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, również obok czterdzieści cztery. Ten trolling ze strony Lotto jest naprawdę irytujący. czterdzieści osiem, dziewięć, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery. Znowu mamy liczbę obok, no ale jeszcze został ostatni rząd z szansą na wygranie. Jest jedenaście, dwa, cztery, czterdzieści trzy i czterdzieści. No, no to niestety. Niestety, proszę Państwa, mamy pustaka. O, jeszcze tu się jedna zdrapka rok wakacji zagubiła. szesnaście i jedenaście. Jest dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, piętnaście, dwanaście i osiemnaście. No, czyli standard. Dobra, to ostatni kalendarz i szybki milion na koniec. Czy wsypnie jakąś fajną gwiazdką, tak jak ostatnio to było? Skrzat w pierwszym miejscu, później skarpeta i gwiazdka za dziesięć złotych. No, przydałoby się za dwieście, no tysięcy, no ale przynajmniej ta jedna west. Mamy kulę, lizaka, anioła, kartkę, świecę.
Sanie, no jeszcze parę punktów, łyżwa, choinka, piernik, dalej czapka, ciuchcia, renifer i stroik, więc niestety tylko jedna gwiazdka, no ale przynajmniej jest, tutaj jest prezent i trzy razy taka sama kwota, dwieście tysięcy, dwieście tysięcy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dziesięć tysięcy i dwadzieścia. Czyli kalendarz przynosi dychę. No na razie mamy słaby bilans. I co? Znowu nadzieja w ostatniej zdrapce. Oby. Nie mam nic przeciwko. Może jedna zdrapka na wszystkie wygrywać, ale konkretnie. I w pierwszej grze mamy czterdzieści sześć. O, i to jest to, co powiedziałem. Mamy czterdzieści sześć. Ale zostawię to na koniec. dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć i szesnaście. Co mamy dalej? trzy i dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć i pięć. Gra trzecia trzydzieści dwa, a jest dwadzieścia dwa, jeden, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa. Gra czwarta, mamy trzydzieści trzy, jest gwiazdka, czyli druga wygrana na zdrapce. Dalej czterdzieści dziewięć, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, mamy kolejną wygraną na zdrapce. I dziewięć, czyli już są trzy wygrane. No to co, jakaś gra czwarta, piąta coś też sypnie? Mamy dwójkę, piętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, o pięknie, czwarta wygrana i czternaście. No podejrzewam, że to będą dziesiątki, ale może się miło zaskoczę. No chyba nie. No to mamy dziesięć złotych. E, tutaj mamy dziesięć, czyli jest dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych. No, ale bilans naprawiony, także nie jest najgorzej. Tak, S S S mamy czterdzieści złotych, więc przechodzimy do podsumowania drapingu. A więc tak, moi drodzy, to są zdrapki, które wygrały na dzisiejszym drapingu. Jest czterdzieści złotych w szybkim milionie. Dobrze, że te zdrapki za dwadzieścia złotych zaczęły znowu wygrywać. Dyszka w kalendarzu i dyszka w tej małej zdrapce i tutaj piątka, czyli sześćdziesiąt pięć złotych. To jest wynik dzisiejszej zdrapkowej potyczki. sto złotych to była inwestycja, także no niestety jest minus, ale jak ta połowa wchodzi, to wynik można uznać za akceptowalny. Dobrze, moi drodzy, życzę Wam miłej, spokojnej niedzieli. Dziękuję za oglądanie odcinka. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć!